Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich z ziemskiego raju. <clears throat> A teraz do wszystkich tych, którzy odczuwają, że są dobrymi ludźmi, bo szanują bliźniego swego, <laughs> sąsiadów i wszystkich innych. Ale chciałem zwrócić uwagę, że są dwa przykazania miłości. Miłość Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. Więc jeśli miłujemy bliźniego, a nie słuchamy się Ojca, w którym jest w niebie, to nie możemy nazywać się ludźmi dobrymi. Matka Boża w Fatimie mówi o tym, że jeśli ludzie się nawrócą, będą odmawiać różaniec, będą starali się uświęcić, to nie będzie drugiej wojny światowej. Wiemy, że była. Potem w Łucji w, w klasztorze dalej się Matka Boża objawiała, pokazała trzecią wojnę światową. Przerażająco straszną, znacznie gorszą niż druga wojna światowa. <clears throat> No to każdy rozumie, że trzecia to będzie jeszcze gorsza niż druga. I Matka Boża mówi, że jedynym sposobem uchronienia świata przed tą wojną, bo jest taka możliwość, jest nawrócenie się i odmawianie różańca. No to jeśli wiemy, że możemy uratować świat przed niesłychanym kataklizmem i tragedią poprzez odmawianie różańca. Dlaczego różańca? Dlatego, że to jedyna modlitwa, która dochodzi do Boga w sposób dobry. My zwykle modlimy się byle jak, no bo żeby modlitwa była dobra, to poziom serca, umysłu i ust powinien być na tym samym poziomie. No, a u nas zawsze jest, znaczy, no najczęściej jest fatalnie. Umysł w jedną stronę, serce w drugą, a buzia mówi coś tam. Natomiast w momencie, kiedy odmawiamy różaniec, no jest zwykle niestety też tak, to Matka Boża w naszych intencjach się modli za nas i ta modlitwa do Boga dochodzi w sposób perfekcyjnie doskonały. Do tego Matka Boża przywiązała taką łaskę, że jeśli modlimy się wspólnie z kimś, to mnoży się ta ilość różańców razy ilość osób, które się odmawiają. I liczy się skupienie osoby, która jest najbardziej skupiona. A Kościół dołożył do tego, że jeśli minimum dwie osoby odmawiają różaniec, to można uzyskać odpust zupełny, czyli darowanie kar. Wymagana jest jeszcze oprócz, no oczywiście łaska uświęcająca i dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego za to, za co Ojciec Święty się modli. I prośba o odpust zupełny. No więc, jeśli już wiemy, że możemy uratować świat przed strasznymi kataklizmami poprzez odmawianie różańca, a ktoś tego nie robi, to nazywać się dobrym człowiekiem pod żadnym pozorem nie może. Jeśli ktoś jest winny tej kolejnej tragedii, która nad nami wisi, to nie to, że nie jest człowiekiem dobrym, jeśli nie pomaga, ale jest super draniem. Bo mu się nie chce, bo nie chce mu się sprawdzić, bo nie chce uwierzyć i tak dalej, i tak dalej. Człowiek, który jest współwinny tragedii, przerażającej tragedii, jest super draniem. No więc warto sobie przemyśleć, po jakiej stronie jesteśmy, w którą stronę idziemy i kim jesteśmy. No, tak to się mniej więcej ma. Rozliczani jesteśmy z intencji. Jeśli jesteśmy zmęczeni i nie da rady, ale chcemy to zrobić, to już jest dobrze. To już jest hop do przodu. <laughs> Tak, to już jest coś. No i <clears throat> namawiam wszystkich do uczestnictwa we mszy świętej jak najczęstszej, a najlepiej codziennej. Matka Boża w Medjugorje o tym mówi, że dla naszego rozwoju ducha to najlepiej, jeśli poświęcimy trzy godziny dziennie na rozwój naszej duszy. No nie to, że poprze, jak zrobimy to, to Bogu coś dobrze zrobimy. My Bogu to niewiele możemy zrobić, bo Bóg wszystko ma. Ale sobie możemy niesłychanie pomóc. No tak jak z kwiatkiem, jak go podlewamy prawidłowo, <clears throat> to on ładnie rośnie. Jak za dużo, to niedobrze, jak za mało, też niedobrze. Więc Matka Boża mówi o trzech godzinach, w Medjugorje to mówi, że jeśli poświęcimy trzy godziny, to znaczy codzienną mszę świętą, różaniec, koronkę, czytanie Pisma Świętego, czyli na spotkanie z Bogiem trzy godziny, to nasza dusza będzie się tak rozwijała, że po jakimś momencie dostaniemy wiarę jak ziarnko gorczycy i będziemy mogli góry przesuwać i wojny wstrzymywać. No, to fajnie by było, jakby tak sporo ludzi było. Pamiętamy Sodomę i Gomorę, gdzie gdyby było dziesięciu sprawiedliwych w tej Sodomie i Gomorze, to by się ta Sodoma ostała, ale nie było. I Pan Bóg wyprowadził Lota z rodziną z Sodomy, a Sodoma została zniszczona. No więc fajnie by byłoby, jakby nasze miasto, nasz kraj, a jeszcze lepiej cały świat ochronił się przed tą straszną tragedią, która, która no, wisi nad nami, ponieważ większość ludzi to wszystko, co Bóg mówi, ma zupełnie gdzieś. A lekceważenie tego, co Bóg mówi lub Jego matka, to straszna tragedia. I to nie dla Boga, tylko dla nas. Dla nas wszystkich. Bo będziemy się zmagać z przerażającymi rzeczami, których jeszcze świat do tej pory nigdy nie widział.
No, tak to mniej więcej jest. Więc jako, że jest piękny dzień, <laughs> sobota, jest czas na porozmyślanie, to zapraszam wszystkich do porozmyślania, czy jest się dobrym człowiekiem, czy draniem, czy super draniem. Człowieka niewierzącego tak oceniać nie można, bo <clears throat> żeby stać się wierzącym, trzeba być zaproszonym przez Pana Boga. Może się okazać, że ktoś z ludzi obok nas, który jest niewierzący, przez Boga nie został jeszcze zaproszony. A w tym momencie on jest całkowicie niewinny temu, że jest niewierzący. Także <clears throat> nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Niesłychanie ważny moment. Nie mamy prawa osądzać nikogo. Ma, ma, możemy doradzać, modlić się za innych, a osądzać nie wolno. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. No i odpuszczać grzechy. I odpuszcz, Panie Boże, odpuść mi moje grzechy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Takie niesłychane, cenne historie. No i bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. W tej modlitwie Ojcze Nasz to są genialne historie. Takie furtki do nieba. Jeśli poprosimy Boga, żeby to Jego wola się działa, a nie nasza w naszym życiu i na całym świecie, żeby przyszedł, przyjdź Królestwo Twoje, bo jak Pan Jezus przyjdzie, to jeśli Bóg do nas przyjdzie, no to Bóg jest miłością, a nie ma rzeczy cenniejszej niż miłość na tym świecie. No nie ma. Może się ktoś ze mną spierać, <laughs> ale to by oznaczało, że nie wie, jak miłość wygląda. Genialna sprawa. Bóg jest, Bóg jest Bogiem miłości. Zaprasza do niej wszystkich. <laughs> Nie warto odmawiać, bo jeśli człowiek nie zamierza wejść do Królestwa Miłości, to jest tylko drugie królestwo, nienawiści. Przerażająco straszne. A dopóki mamy wolną wolę, to możemy wybierać. Ja uprzejmie poprosiłem Pana Boga, żeby przyjął moją wolną wolę z powrotem, bo ja ufam Panu Bogu no, na milion procent, że doprowadzi mnie do nieba lepiej niż ja sam siebie. Nie znamy przyszłości, więc nasze decyzje nie mogą być obiektywnie dobre. Dobry Boże, ja Ci serdecznie za wszystko dziękuję. Oświeć nas, Duchu Święty Boże, zstąp nas całą mocą. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim następnym Aniołów Świętych. Dobry Boże, pobłogosław nam wszystkim i uczyń nas nie naszych wrogów. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.